Hejka kochani, witam Was na kolejnym filmie na tym kanale. Uwaga, kolejny hobby horse wyjeżdża do nowego domu, a jest nim Brownie. Ten konik to jest Brownie, ona właśnie wyjeżdża, więc zaraz ją spakuję i Wam pokażę. Ogólnie mam taki koszyczek tutaj z rzeczami na sprzedaż, które możecie zobaczyć w poprzednim filmie. I stąd wybiorę jakiś sprzęt, który pojedzie właśnie do Brownie, w sensie z Brownie, do nowej osóbki. I ogólnie Brownie jedzie na wymianę za, myślę, że w sumie ładnego konika, bo nie wymagałam, no, nie wymagałam za nią jakiejś ładnej pracy, jakiegoś ładnego hobby horse'a, no bo ona też nie jest takiej wyższej półki, nie jest też z bardzo niskiej półki, takie pomiędzy średnią a niską półką, coś takiego. Więc tak. No. Nie wymagałam konika jakiegoś superowego, także zobaczycie w sumie, jaki przyjedzie, bo na pewno zrobię unboxing. I w sumie możecie się spodziewać dwóch koni. Więc no. Możliwe, że za tydzień, w sensie w następnym tygodniu nagram unboxing. Jeżeli mi przyjdą w jeden dzień, to może jako jeden unboxing, coś takiego. Jako jeden po prostu film nagram, ale zobaczymy. Dobra, bez zbędnego gadania sobie wybiorę coś. Na pewno pojedzie z takim uwiązem. Chyba na pewno, ale myślę, że tak. Z takim białym, fajnym, ładnym, z karabinczykiem. Ogólnie te karabinczyki mi się mega podobają. Takie niby zwykłe, ale ładne. Sorki, jak tak opatrzę, ale po prostu tutaj mam podgląd, także no. Pojedzie na pewno z takim halterkiem. Może on nie jest jakiś przepiękny, ale był do niej cały czas, także no, pojedzie z tym. Nie wiem, czy może te kordeo takie? Możliwe. Zostawię tak na inną, powiedzmy, kupkę do przemyślenia. Tutaj jest jeszcze takie kordeo, ale myślę, że chyba z tym nie. Chociaż w sumie nie wiem. Zobaczymy. By się przydało jakąś lonż dać. Albo tą, albo zrobię jeszcze jakąś nową. Lub, nie wiem, na przykład... Czekajcie. Na przykład tą, bo to jest taka krótsza po prostu i myślę, że do niej fajnie będzie pasować, bo on też jest, w sensie ma grzywę czarną, a to jest czarne, także no. Albo ta. Taka, albo taka. Nie wiem.
Możecie dać znać w komentarzu, ale ja już jutro ją wysyłam, także no nie wiem, nie wiem. Raczej chyba ta, ale jeszcze do przemyślenia. Co tu mamy dalej? Jakieś uwiąziki. Takie. I myślę, że pojedzie na przykład tym, z tym. O tym. Proszę bardzo, taki ładny. Myślę, że będzie fajnie pasował ogólnie kolorystycznie. Tutaj ładne kolorki są. Także ten z tym pojedzie. I może jeszcze takie cordeo. Jest też ładny, także myślę, że te. I jeszcze może coś wybiorę ze swojej stajni. Dobra. Brownie idzie jeszcze z takim ogłowiem. I tutaj jest mój piesek. O, proszę bardzo, po spacerku. <laughs> Tak. Idzie z takim ogłowiem i z tej jakby lonży zrobiłam takie wodze. Myślę, że tak lepiej by wyglądało, w sensie ogólnie lepiej jest tak. Także no. Idzie z takim ogłowiem i ogólnie to ogłowie jest typowo do niej, jest do niej dopasowane, także no. Tutaj mój piesek próbuje ją dorwać i sprzęt, także no, fajnie. I ostatecznie idzie z tym właśnie halterkiem, z cordeo, tym, o, się uwiąz zaplątał, z tym i mam dylemat pomiędzy tym a tym uwiązem. Nie wiem w sumie. Może różowy? Czy nie, może biały? Nie wiem, kochani. Nie wiem, nie wiem. Dobra, z różowym chyba. Będzie chyba ładnie pasować do tego. Także chyba z różowym. A z tymi rzeczami nie wiem. Nie wiem w sumie. Możecie dać znać. Ale w sumie nie wiem, kochani, nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra. Jeszcze zastanowię się i dam wam znać. A najpierw to mój pies w ogóle ziewał dziwnie, więc jak usłyszeliście jakiś dziwny dźwięk, to mój pies. Nie wiem, o co chodzi mu, ale okej. Brownie. Oto ta panienka. Piękna. W ogóle mi się mega ona podoba, w sensie, no mega, nie mega, ale no, po prostu jest ładna.
Oczy ma ładne w sumie. Ja jej robiłam, a nie znam się tak na szyciu hobby horse'ów, ani nic. I także no, grzywę też jej zmieniałam, bo miała taką dziwną taką grzywkę też się zmieniałam, bo też miała dziwną. Także no. Dobra, założę jej teraz ten sprzęt. Tak to się prezentuje. Myślę, że wygląda spoko. I także no, mój piesek tutaj wszystko chce mi kraść. Szczególnie taśmę. Także no. Tak, bo ogólnie chcę zamontować kijek jeszcze, żeby pojechała z kijem. Więc no. Ale spytam się jeszcze osoby, która się ze mną wymienia. Tak, to był mój pies. Ogonek mojego psa. Czy chce kij? Także no, tutaj są jeszcze te wodze. I no, chyba założę na nią jeszcze więcej sprzętu. I oczywiście mój pies zabrał znowu taśmę. Ja nie wiem, on uwielbia taśmę. Oddawaj. O, proszę. To jest taśma, proszę bardzo. Także no, dobra, nieważne. Zakładam jeszcze ten halterek. Może jakoś przez szyję go założę, albo tak o po prostu. Nie, może zrobię tak po prostu. O, cyk. Po prostu, no, będę jakby... To nie będzie w kartonie chyba. On uwielbia mi przeszkadzać. To nie będzie chyba w kartonie, tylko w folii takiej, jak pakowałam ostatnią paczkę, co możecie też zobaczyć. Proszę pana, co pan robi? Co pan robi? Jezu, o Jezu, Jezu. Proszę pana. To jest mój głos do zwierząt, jak coś. Także no. A Jezu, Jezu, co pan robi? Mua. Mua. Szajbo moja, moje szajbo, oja. Dobra, nieważne, bo ja tego filmu nigdy nie nagram. Idzie z halterem, z ogłowiem, z wodzami. I wodze oczywiście znowu się zaplątały chyba. A nie, dobra, bo one wychodzą tędy. Mógłbyś? Mógłbyś? Tak, mógłbyś? <laughs> Mógłbyś? Dziękuję. Dobra. No i jeszcze daję te kordo.
I tak to się prezentuje. Więc no, myślę, że spoko, ale chyba ten halter założę inaczej. Tak jak prawdziwy halter, w sensie tak normalnie jak halter. Więc no. Teraz robię w ogóle inaczej haltery. Nauczyłam się takiego fajnego sposobu, jak typowo na haltery. Więc no, teraz są ładniejsze, o wiele bardziej ładniejsze. No, po prostu ładniejsze są. Tak to się prezentuje. I jeszcze muszę wybrać pomiędzy tymi uwiązami. Miałam jeszcze dać derkę, ale chyba nie daję, w sensie ja muszę to jutro rano wysłać, więc dzisiaj już raczej nie zdążę zrobić derki. Chyba daję różowy, tak myślę. W sumie, no tam mam dużo różowych uwiązów w ogóle, także różowy idzie. Jest on dosyć długi, ale jest cienki, chociaż ja bardzo lubię takie cieniutkie, łatwo się je łapie i w ogóle. A mój piesek oczywiście znowu mi grzebie w rzeczach, co nie? No, super buddy, super pies. <laughs> Jezu, mój głupku, głupku mój. No i już później się pobawimy, tak. Także no, widzicie, filmy na YouTubie, szczególnie z pieskiem, niełatwo się nagrywa. Także no, nie tylko na YouTubie, ogólnie, ogólnie. Więc no, przepraszam za tego małego świrka mojego, który znowu mi gryzie kijek na przykład. Ty tego nie pogryziesz, za duży na ciebie. Za duży. <laughs> Dobra. Tak to się prezentuje z całym sprzętem. No. Najlepiej w sumie zrobić tak, żeby później się nie zgubiło, no bo jak się zgubi i gdzieś wypadnie, to trochę słabo. Także no, teraz zamontuję kijek. Dobra, kijek przymocowany. Jest on taki niestandardowy, powiedzmy, w sensie inny, ale ogólnie fajnie się na nim jeździ. Tak to wygląda. Okej, ogólnie tak ją zapakowałam. Tutaj ma cały sprzęt na sobie. Taką kokardkę dodałam i karteczkę z napisem dziękuję za wymianę. Więc tak. Ogólnie nie mam folii bąbelkowej, w sensie skończyła mi się. Także zapakuję ją w reklamówkę.
Ale jakby wypełnię ją wypełnieniem do hobby horse'ów, czyli kulką silikonową. Taką o. Więc tak. No. Oczywiście mój piesek kochany. No. Przeszkadza. Tak, przeszkadzam, o jacie. Teraz go drapię po łóżku i mu tak przyjemnie. <laughs> Ojeju, ojeju, jeju. Kocham cię. Dobra. Więc tak, myślę teraz, jak to zrobić. Bardziej chyba bym wolała zabezpieczyć konia niż kij, chociaż kij też. A zrobię to jakoś tak. Także no, to jakoś przewlekę, powiedzmy, przez kij. Mój pies tutaj się ciekawi, co mama tu robi, co odwalam. <laughs> Buddy, proszę cię. Dziękuję bardzo. Okej. Dobra, myślę, że tak będzie spoko. No, git jest. Tak. I do środka dam jeszcze kulkę silikonową, żeby to po prostu ładniej wyglądało. I ładniej wyglądało i po prostu było bezpieczniej, tak? No, żeby nic się z nim nie stało. A więc no. Dobra, pakuję. W sumie najpierw mogę tam wpakować tą kulkę, a później dać konia. Także no. Dobra, pakuję sobie tak tutaj. Bo ogólnie no daję tutaj dużo tej kulki silikonowej, aby po prostu nic się z nią nie stało, bo bym chciała, żeby przyszła w jak najlepszym stanie. A wiadomo, jak to kurierzy mogą czasem rzucić paczką i w ogóle. No, także wolę zabezpieczyć ją całą. Tutaj sobie posprawdzam. Dobra, tutaj jeszcze zabezpieczę troszeczkę.
Tak, i mój piesek jest ciekawy, co ja tutaj robię. Przepraszam pana bardzo, proszę wyjść. Okej. Dobra, myślę, że będzie fajnie, że się mój piesek zasłonił całą kamerę. Ale nic takiego ważnego nie robiłam, także przepraszam was bardzo. Ale no, takie życie ze zwierzakami. Dobra. Myślę, że będzie ideolo. O, proszę bardzo. Tak to wygląda, jest całe w środku wypełnione. Okej, tutaj jest spoko. Tutaj też, tutaj jeszcze troszkę dodam tej kulki. Zrobię od razu tak. Wy nic nie widzicie, ale okej. Ogólnie mam taką frajdę w nagrywaniu filmów dla was. W sensie jakby ja sobie pakuję konia dla siebie, tak. Fajnie, że ktoś to obejrzy i w ogóle ja się przy tym też staram. Także no ogólnie mam frajdę. I tu nawet mi nie chodzi o zasięgi, po prostu tak dla siebie. Chociaż fajnie mieć powiedzmy 1000 subskrypcji, nie? No ale ogólnie fajnie, fajnie, fajnie. Po prostu fajnie dla was nagrywać. Fajnie, jak ktoś doceni moją pracę, mój wysiłek i tak dalej. Nie tylko na hobby horsach, bo też na koniach prawdziwych. Dobra, zrobiłam tak o, tutaj. Ale chyba jeszcze skleję to trochę taśmą, żeby było lepiej. Także no. Dobra, zaklejone. Tak to wygląda. Myślę, że jest spoko. Tutaj jest takie coś, no ale to się nic nie stanie z tym. Jest fajnie wypełnione. Pewnie to słyszeliście, nie? Mój piesek nagle zaczął się bawić i znalazł sobie piszczałkę. Super. Ja nigdy tego filmu nie nagram. Nigdy tego filmu nie nagram. No, dobra. Tak wygląda. Myślę, że jest spoczko. Kij, nie wiem jak zabezpieczę. Więc no. Albo w sumie wiem. Zaraz wam pokażę. Mam taki czarny stretch, chyba tak się mówi. I pomyślałam, że w sumie owinę tym, dam tu kulkę silikonową, owinę tym, zakleję i będzie się fajnie trzymało. Bo najważniejsze, żeby ta końcówka była zabezpieczona, bo tak jest po prostu lepiej. Więc no, lecimy.
Dobra, tak to wygląda. Tak jest kij przymocowany. Tutaj tak wygląda, bo jest tam kulka silikonowa. Tutaj od spodu jest przymocowany i tutaj. Tutaj cały konik. I teraz całe to wszystko zrobię takim stretchem. No i w sumie będzie gotowe. Spróbuję Wam to jakoś pokazać. Chociaż nie wiem, czy będziecie coś widzieć. Postaram się, abyście cokolwiek widzieli. Rozwinę sobie stretcha. Nie jest to łatwe, bo on się klei do siebie, w sensie jakby przyczepia, to jest taka folia. No. Dobra, jest tak o, proszę Państwa, rozwinięty, a więc no, ogólnie robię to na podłodze, także no, tak mi jest wygodniej. Ja mam więcej tak miejsca, także chyba zrobię na początku tak. Tak, owinę to po prostu tak o. Dobra, chyba będzie tak najlepiej. Okej, ja już skończyłam, tak to się prezentuje. Tutaj jest ten kij zapakowany i ogólnie wyszło spoko. Jest bardzo, bardzo miękkie, więc no, nie, nic się z nim nie stanie podczas podróży, także no. Chciałabym Was jeszcze bardzo przeprosić za to, że filmy nie są regularnie, nie są we wtorki i piątki, chociaż bardzo się staram, ale no nie wychodzi, nie mam co nagrywać i też nie mam zbytnio czasu, bo cały czas mam jakieś sprawdziany, kartkówki i w ogóle masakra. Więc no, też nie mam kiedy na przykład pojechać na wieś, na przykład do lasu, żeby nagrać terenik czy coś takiego, ale jeżeli jutro mi się uda, czyli w sobotę, jutro wleci ten film pewnie, ale jeżeli mi się uda w sobotę, no to nagram jakiś terenik, a jeżeli nie terenik na hobby horsach, to coś z jazdy na koniach, bo jutro mam jazdę i jadę do stajni i też poznacie tego kucyka, którego Wam pokazywałam na shortsie. Jeżeli mi się uda, to coś Wam nagram, jak nie zapomnę, bo pewnie będę się bardziej cieszyła chwilą, jak go spotkam, bo już go spotkałam tydzień temu, ale nie miał kto mnie nagrywać i nie miałam kiedy nagrywać, bo to było tak na szybko, dałam mu marchewki, jeszcze inne konie go odganiały, także no tak wyszło. Więc go poznacie, jeżeli się uda, a jeżeli nie, no to w następny tydzień albo w inny dzień go poznacie, także no. Także ja już się z Wami żegnam, tutaj z zapakowaną Brownie. Jestem ciekawa, jak będzie miała na imię u nowego właściciela. Także no, ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję tam na dole. Wpadajcie na mojego TikToka Koniki Koniareczki. Pa!